Okej, ja was witam bardzo serdecznie, jestem Kenia, a to jest Max Payne. Odcinek numer cztery. Rozdział nie pamiętam, jak się nazywał tam Kiza, chwilkę się dowiecie. Max Payne już chyba z trzy miesiące nie był nagrywany na mój kanał. No, gdzieś trzy będzie. I następne trzy miesiące i, i tak po prostu no przez ten modding, ale chyba rezygnuję, bo to akurat Gothica modding to nie dla mnie. Ciągle jak skrypty jakieś robię i wskakują błędy, to pewnie kwestia nauki, tak naprawdę trochę na siłę zacząłem z tym modowaniem, bo kolega prosił, żeśmy moda jakiegoś zrobili. Myślałem, że <laughs> jakoś to będzie fajnie, ale nie, to nie dla mnie. Przynajmniej nie tej gry. Możesz... No cóż, może to kwestia tego, że się dobrze tych nie ogarnąłem, a już się biorę z... Nie wiem zresztą, to nieważne. Wróćmy do Max Payne'a. Jesteśmy... Aha. Escape'a miałem, no tak. Już nie pamiętam nawet jak się gra... Nie no, pamiętam coś. I, i po prostu miałem tu problem, jak pierwszy raz nagrywałem. I zapomniałem, że jak jest anti-aliasing, anti-aliasing włączony, niech się wyleczy, niech będzie tak, to po prostu są jakieś błędy, po prostu jest jakiś błąd w Frapsie, przez który po prostu mam sześć F P S, a tak mam trzydzieści bez problemu. Pewnie kwestia nowszego Frapsa, a potem muszę sobie nowego chyba. Cicho. Chyba tu są jacyś goście, zaraz będziemy musieli ich ciachnąć. No, mówiłem. Dobra, już ich nie ma. Papa, Beretta, Beretta, amunicja.
Czy Śnieżycy, Jim Brawura.
Co to, jakaś wódka jest? Nie, to wino. To jakieś pudełko, jakiś magazyn, to jakaś kobietka.
Brawura, wszelkie niezbędne środki.
Kurde, nie ty.
Stanowi zagrożenie.
Którym to się teraz robiło?
Czy Śnieżycy, Jim Brawura.
Zajrzę do menu, bo już nie pamiętam. Chyba E.
Niezbędne środki.
R.
Walkiria stanowi zagrożenie.
Przeładowanie.
Działania. Czy
Już nie pamiętam. To pauza.
Jim Brawura. Wszelkie niezbędne środki.
Przydatne czasem.
Walkiria stanowi zagrożenie.
Zmiana broni, ta.
Policja. Działania. Czy Śnieżycy. Jim Brawura. Wszelkie niezbędne środki.
Jak to włączyć?
Walkiria stanowi
Muszę zacząć do opcji, sorry, nie ogarniam. Już tak dawno w tą grę nie grałem, że już No ruch. Eee, używaj. No E.
Zagrożenie. Policja. Działania. Czy ś...
Aha.
Z powodu długotrwałych opadów marznącego deszczu i śniegu na obszarze trzech stanów obowiązuje stan alarmowy. Wiele dróg zostało zamkniętych. Władze zalecają mieszkańcom, aby pozostali w domach. Śnieżyca trwa już trzy dni i nic nie zapowiada jej rychłego końca.
Śnieg sypał nam w oczy od samego początku sprawy Walkirii, a według prognozy pogody miało być jeszcze gorzej. Ale śnieżyca miała też dobre strony. Zmniejszała szanse na to, że wpakuje mi się pod lufę jakiś niewinny przechodzień.
A, bo to pod telewizor trzeba było dojść, ja już nie pamiętałem sam. Myślałem, że to jakiś ten. Pod tym albumem coś jest, a tu nie. Dobra. A przy... A ci te... Nie, no za frajera to chyba śrutówę wyciągnę. A dobrze, o, śrutówę. Tylko to nie była śrutowa. Dobra, szkopuł. Taki mały. Tu jest... Zamknięte są drzwi. sześćdziesiąt F P S mamy i znowu będzie i zajmować pięćset me giga. Nie no, to trzydzieści ma być. No. sześćdziesiąt to potem i zajmuje w cholerę miejsce. A moim netem jak na razie na to sobie nie mogę pozwolić. Dobra, gdzie teraz się szło? Tu był tel... Dobra, już wiem. Zamknięte. Trzeba te pudełko odsunąć chyba. Tak? Nie. Nie, trzeba było coś chyba z tym zrobić. <laughs> Kurde, nie pamiętam co to było. A! No cholera, już nie pamiętam. Aha. Myszka. Co chcesz, myszka? Czy co to jest? Szczur, szczur. Ciekawe, czy się da. Nie trafiłem.
Ech, tak nie ogarniam. Już nie pamiętam pewnie, że te pudełka trzeba było rozwalić, no ale będzie ciekawsza seria. Tak mi się zdaje.
Dowód rzeczowy numer jeden. Gazeta.
No.
Na podłodze kotłowni leżał przywiązany do krzesła nieboszczyk.
Kapitan Pałkarz nie przegrał jeszcze żadnej bohaterskiej walki.
Gulp, gulp.
Ale sześciopak korzennego piwa zawsze mnie załatwia. Narzędziem zbrodni był kij bejsbolowy, który porzucono w kałuży krwi. Obok leżała gazeta otwarta na stronie z komiksem Kapitan Pałkarz.
To już? Kika. O, znowu ten sam chyba. Co, szcz co szczurek? E, no uciekł. A nie, tu są jego koledzy. E, ciekawe. Co szczurki chcecie? Tu jakiś gościu. Tu jest wejście, gdzie było zamknięte. A, a... Aha, tu będzie boss, już pamiętam. Ten poziom sobie przypominam. Jak dobrze ja pamiętam.
Weź choćby filmy o wampirach. Czemu ich akcja jest zawsze umieszczona w Los Angeles albo w Meksyku? Przecież wampiry nie lubią słońca. Gdybym był jednym z nich, to od razu bym się przeprowadził na biegun północny. Długa, zimowa noc.
Ta, czym byś tam żył? Krwią pingwinów?
Nie, Eskimosów.
Ciekawy dialog. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Weźcie smoka.
Brać go!
No bo... No boli, boli. Musi boleć. O, apteczka. Hmm, coś tu jest jeszcze warte? Zobaczmy. Tą kastrolką. Jakaś butelka czegoś, wina. Chyba. Desert Eagle. Dwie berety. Więc sorry za dzisiejsze lamienie. Dzisiaj mam nadzieję, że wszystko sobie przypominam.
Spokojnie z bronią, wierzcie mi, lepiej, żeby Muerte się nie wkurzył. Panowie, przejdźmy do interesu.
Zielone za zielone.
Łzy zielonooki.
Nie to. Chciałem sobie przejść. A nie skoczyć. Chyba, żebym tak szedł. Nie i oj, coś mi się zawiesiło chyba. No c... Nie no, żartuję. Głupi żart. Kibel. Jest coś w kiblu? No apteczka, no. Ej, swoją drogą ciekawe, po co w ubikacji F pięć. To safe, nie? Jest komuś apteczka. E, no chyba, że po zatwardzeniu.
Drzwi były zamknięte. Potrzebowałem klucza.
Potrzebujesz klucza, no to wchodzimy do restauracji.
Skoro potrzebujesz klucza, to do exita. Nie? To do telefonu. To do szafki. Schowałem się do szafy. No to jak tu... A to chyca. Był headshot czy... nie wiem. Chyba headshot.
Bardzo dawno temu aresztowałbym ich za handel narkotykami.
Te. Dobra, otwieramy drzwi. I tu jest jakiś pokój. Jest tu coś, co jest warte? Nie. A tu woda. Możesz się napić. A bo dobra, nie pij, Max. Tu jest granat. Koktajl. Tu jest obraz. Tu, tu jest apteczka. Przyda się, przyda. A tu nic nie ma.
Na stole leżał klucz.
No widzę. Tu amunicja. Tu będzie ten boss, który ma broń, tu... Że będzie ciężko trochę z nim, ale... Myślę... Teraz się na serio coś zacięło. Czasami tak mam. Ty no... Gość, Max. No zacięło mi się. Że tak czasami mam. Czekajcie, zrobię takie coś, taki wał. No i działa. No co jest? Klawisze kierunkowe się zrypały coś. Znów, sorry, że menu grzebie, ale się coś zrypało. No rusz się. No kałajza. Wreszcie. Się czasami tak gra tnie, ale już działa. Tu będzie boss i cutscenka, więc wchodzę.
Dwaj wściekli zabójcy, gotowi poderżnąć sobie nawzajem gardła, wchodzą do pokoju obok. Wygląda na to, że zaraz się powykańczają. Jednak nie, siadają przed telewizorem i rozwiązują sprawę za pomocą komputerowej gry Kung Fu.
Mm.
Mm.
Mówię ci, Candy, byłem tym tak zdołowany, że udusiłem ich kablem konsoli do gier.
Och, Rico, jesteś niegrzeczny.
Oj, jestem, prawda?
Mm.
Rico Muerte, słynny Alfons.
A tyś kto do diabła?
To glina!
Muerte sięgnął po broń.
Tak. To nie byle jak.
Dwaj,
To można przewinąć. Jak mi się ze śrutową pchają. Czekajcie, to inaczej trzeba rozegrać. Chyba tak.
dwaj wściekli.
Dobra, chyba z tymi już po problemie. No, wreszcie zdychła, zdechła głupia baba. I tu pozbieramy sobie amunicję. I so, wiem, widzę dla mnie. Nieźle w tym odcinku. Ojej. Pewnie Bush ode mnie lepiej zagrał tą misję. No. No, gruby zdechł wreszcie.
Rozwalmy frajera!
Ale ci jeszcze są. Jeszcze tu ktoś był chyba. Czy zginęli wszyscy? Wszyscy se poginęli.
Uj, taki coś smutny jest. <laughs> Ten Muerte.
Antyczna centralka telefoniczna była wciąż sprawna.
No zobaczmy.
Z tyłu recepcji znajdowała się stara centralka telefoniczna. Nawet dziecko umiałoby założyć na niej podsłuch. Łatwo sobie wyobrazić tłustego Alfonsa, jak ze słuchawkami na uszach przeżywa udawane orgazmy i przekleństwa dziwek z hotelu. Oto krwiobieg Nowego Jorku. Teraz jednak słychać tam było zupełnie inny rodzaj.
Szefie gnidi, to Max Payne przyszedł, rzucił się na nas. Zabił, uch! Chyba sobie jaja robisz. Przecież to tylko jeden glina. Oby to był żart. Rozwalcie go! Co za problem? Halo! Halo!
Wieść, niczym śmiercionośny wirus, rozeszła się po zepsutym układzie krążenia miasta. Oto nadchodzi bestia. Nazywa się Max Payne.
Te, to ciekawe. I, i tu powinno się coś chyba otworzyć. Czy nie? Nie. Weźmiemy z Coca-Colę. Czy to co to jakieś gówno jest amerykańskie? No dobra. Ingrama szkoda. Więc dwie beretty. To jest jakaś winda, która zapewne nie działa, no właśnie. To chyba koniec jest. To jest jakiś automat. Będą trzy T. Żółte? Nie. To jakiś kibel znowu. Tym razem bez apteczki. Tylko z papierem. A tu są dwaj kolesie, których można załatwić.
Myślisz, że możesz mnie okradać? Wiesz do cholery kim jestem, wiesz?
No. I tyle na ten temat. Odgapił ode mnie, zniszczył automat, tak jak ja. Za to się spalił. Znaczy go spaliłem. To nadal działa, a nie. Tu jest ruletka. Tu też. Tu, tylko że nie ma tych gościów. To jest wódka jakaś, słomi. A tu macie ten. No. I ciekawe. Odgapił ode mnie, to ten automaty są jakieś amerykańskie, dlatego nigdy się nie da wygrać. Co tu trzeba zniszczyć?
O, w złym momencie save, ale trudno już. Dostał, dobra. No i już po nim. Co myśleliście, że mnie zaskoczycie? Że pokonacie Max Payne'a pięcioma tylko ludzikami? No to się myliliście. Tu jest Welcome to New York. No, witamy w Nowym Jorku. Recepcja. Tu dopiero nie byłem? No byłem. Chyba exitem trzeba wyjść. No właśnie. Albo i nie. Gdzie teraz się szło, bo już nie pamiętam. Się szło chyba nie tu. Nie. Eee. No dobra, pójdę drugi raz tu. Wiem, że to ta sama droga jest. No tu się idzie, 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 tu, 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 tu. Tu jest ta dziura, tu się zeskakuje. Zrobimy save'a. Ciekawe, ile ten odcinek by, będzie trwał z moim ramieniem. Ach, już wiem. Trzeba kliknąć przycisk exit. No i to by byłby chyba na tyle. Niedługo. Tak, rozdział piąty, niech przemówi broń. Ale jeszcze filmik niech się puści. No i...
Odwrócić się, odejść i olać to miasto. To byłby mądry wybór. Ale widać nie byłem zbyt mądry. Kamienice należące do Lupino były zapuszczonymi melinami, w których gnieździły się różne przybytki. Sklep z trunkami, lombard, pralnia prowadzona przez mafijnych lichwiarzy i tak dalej. Nie wiem jakim cudem, ale wiedzieli, że jestem gliniarzem. Wiedzieli też, że po nich przyjdę. I na pewno czekali na mnie z bronią w ręku. Melinę Lupino rozświetliła eksplozja. Wybuch bomby zamienił śnieg w płynne złoto, a słup ognia sięgnął nieba. Płomienie odbijały się w szybach czarnego Mercedesa, który bardzo wolno jechał ulicą, jakby kierowca robił sobie wycieczkę krajoznawczą. Przyjrzałem się uważnie pasażerowi tego samochodu. To był Władimir, szef miejscowej rosyjskiej mafii, sól w oku Punchinello. Coś mi mówiło, że byłem świadkiem wojny gangów.
Hm.
W pobliskim budynku wybuchła kolejna bomba. Miałem szczęście. Zbiry w środku byli nieźle wystraszeni. Jednak istniała też druga strona medalu. Wewnątrz mogły tykać następne bomby, a policja była już pewnie w drodze. Apartament Jacka Lupino znajdował się na samej górze. Tak przynajmniej było przed wybuchem.
No, i to było na tyle. Trochę wiem, że czasami zanudzałem i pewnie tak było. No ale ja się bym z wami żegnał już, bo to... No i do zobaczenia do, do następnego odcinka. Raczej będzie on też niedługo, bo teraz trochę będzie trzeba ten kanał zadbać. No to ja się z wami żegnam, to narka. Pa, pa.